No hejka. Móc mądrzeć to jest super rzecz. Człowiek, który przejawia się mądrze, no to w, w definicji mądrością jest umiejętność korzystania z wiedzy w sposób praktyczny, przekładaniu to na rzeczywistość. I teraz skupimy się na, na początku na takiej rzeczy, że w mądrości po, mądrość pozwala dostrzec tą unikalność, tą wyjątkowość, czyli pewnego rodzaju piękno wewnętrzne danego obiektu, istoty, a, i przez to odkryć prawdziwy potencjał. I z tego stanu e, no, przejawiać się. Co to daje? Zobaczcie, normalni ludzie w takim oszołomieniu, w zabieganiu, w jakichś presjach, lękach nie dostrzegają piękna, tak? Nie dostrzegają tego cudu egzystencji, w którym biorą udział. Nie widząc tego, czy też wierząc z kolei, że na przykład wszystko jest, nie wiem, złe, dziwne, tak? To człowiek samemu jakby wzmacnia pewną karykaturalność, która jakby go też niszczy i zamienia go w karykaturę. Um, I to jest też piękno w mądrości. Mądrość pozwala dostrzec jakby cały zakres, tak? Nie wypierać niczego, ponieważ kiedy widzisz to jakby z poziomu przyczynowego, to nie, nie negujesz, tak? Czyli nie, nie potrzebujesz marnować energii na negację, na wypieranie, na mechanizmy obronne, kiedy sobie coś uświadamiasz w pełni, tak? Tylko człowiek, który jest pod wpływem presji jakiegoś zawężonego widzenia, on próbuje właśnie przez to zawężać się i no i przez to taki człowiek jest spłycony, tak? Bo nie dając sobie większej przestrzeni, czy nie umiejąc tego robić, będąc, w, po prostu to go boli, tak? To na swój sposób jest taki ból, kiedy człowiek robi coś, co jakby nie jest z nim zgodne. Jeżeli jesteś pod wpływem lęku jakiegoś, to ten lęk cię będzie trzymał w zawężeniu, tak? Lęk sprawia, że ludzie podświadomie przełączają się na ten mózg gadzi i cały czas gdzieś obserwują, wypatrują niebezpieczeństwa, są jakby na zewnątrz i przez to zamierają. To jest takie sprzężenie. Natomiast kiedy właśnie potrafisz już, czy już masz na tyle dużą dojrzałość siebie, że potrafisz do, doceniać jakby swoje życie, swój, swoje momentum, siebie samego, relacje z samym sobą, to jakby nabierasz tej przestrzeni, dobrze się czujesz, nabierasz mocy, jakości i wówczas ta synchronizacja, ta taka harmonia, która się tworzy naturalnie, tak, znika presja, jest, jestem, ja jestem, tak się zaczyna wchodzić znowu ten program macierzy bazowej, w której sobie jakby przypominam swoją moc i potęgę, tak? Czyli to połączenie ze świadomością wewnętrzną, która jest poza czasu, która jest doskonałością i z tej świadomości dopiero tutaj się wszystko tworzy na zasadzie takich luster, odbić, tak? Pewnych reprezentacji, które jak już mają początek, to już będą miały koniec i są zafiksowane w jakimś sensie w czasoprzestrzeni.
I mając tego świadomość, że tutaj wszystko jest z tego samego, budzisz się w tym śnie i potrafisz dostrzegać, jakby wychodzisz też poza stare jakieś takie struktury mentalne, tej starej takiej osobowości, która często automatycznie przez środowisko, przez pewne powtarzanie bezmyślne, tak? Na, przez pewne uleganie jakimś narzuconym, powtarzanym jakimś wzorcom, e, tak? Człowiek, w których człowiek gdzieś tam zastyga, w których się wyucza e, bezmyślnie funkcjonować automatycznie, jakby jak, jak jesteś w stanie głębiej już dojść, czy też już w tobie się aktywizuje ta świadomość głębsza, bo to, no umówmy się, to jest człowiek, który, który w to, w to nie ma, nie ma tego w sobie jeszcze, no to no niewiele zobaczy, tak? On po prostu patrzy, ale widzi tylko to, co mu tam jest wgrane. Nie potrafi patrzeć bezpośrednio, patrzy się przez pośredników, przez takich tłumaczy, tak? Te myśli, które cenzurują, mówią mu, jak powinien e, zachowywać się, myśleć. I oczywiście mądrość, zamiast negować to, czy osądzać w taki, wiesz, jedno, jednowymiarowy sposób, pozwala też zobaczyć jakby całą piękno tego całego zakresu, tej istoty, którą tutaj tworzymy, zarówno indywidualnie, jak i kolektywnie. I przez to możemy, może dostrz-, do, dochodzić do takiej, do tego sedna. I w tym sednie, jak jesteś, w tym centrum, to wiesz, odnajdujesz się bardzo dobrze, tak? Na przykład pojmujesz te zakresy tutaj, widzisz po prostu te części destrukcyjne i te części kreujące. I dostrzegasz na przykład głupotę, tak? Głupota sama z siebie jest brzydka, tak jak naiwność. Jest, jest, jest brzydka, jest, to jest jakby śmierć, tak? To jest jakby umieranie za życia. Człowiek naiwny nie jest otwarty wcale, on jest zamknięty, ale on po prostu jest cały czas myśli, ma, ma jakieś wyobrażenie czegoś względem czegoś. Nie widzi człowieka takiego, jakim jest, co on przejawia się ciałem, jak mówi i tak dalej, całą jego, wiesz, mowę ciała, tylko on myśli, że ten człowiek będzie jakiś, że on się zmieni, że coś tam, tak? To jest taka, się łączy ta naiwność z taką też naiwną nadzieją, ale gdzieś jest, bo coś się może zmienić, tak? Natomiast tutaj widzimy, że to wszystko, co jakby jest brzydkie, w sensie staje się brzydkie, czy też jest w jakimś sensie osłabione, czy jest jakby w sile, w oporze, to jest jakby na zewnątrz. Kiedy ty jesteś na zewnątrz, próbujesz zrobić jakiś, nie wiem, jakieś wrażenie na, na czymś, na kimś, gdzieś szukasz czegoś na zewnątrz, że coś ci to pomoże, to cały czas tak czy inaczej jakby się gubisz, tak? Gdzieś wytracasz swoją energię. I to jest jakby to jest ta ignorancja, tak? Ta niewiedza, to jest to wrażenie za, takiego naiwnego zaufania zmysłom, tak? Że coś na zewnątrz, że ktoś cię uszczęśliwi, że coś sprawi, że będzie, że nagle się wszystko zmieni. Natomiast prawda jest taka, że to jest zawsze w centrum, w nas. Tak? Jak się odnajdujemy, czy jak dostrzegamy to piękno w sobie, tą wyjątkowość, To w tym wymiarze, w którym ja jestem, tak, ze sobą samym, to ja wówczas dopiero mogę być sobą i mogę przez to mieć ten dostęp już do świadomości, która się zaczyna dziać na planecie, tak, jeżeli chodzi o ludzi. Tak, i mogę przez to uświadamiać sobie trendy, jakie się pojawiają. Natomiast też mam świadomość, że jestem na przykład wczesnym prekursorem. Tak? Czyli na przykład uświadamiam sobie, że centra na przykład rozwoju integracyjne w, w miastach to jest po prostu powinna być podstawa, tak? Żeby się ludzie mogli poznawać w końcu ze sobą. I teraz w czasach, kiedy ta technologia sztucznej inteligencji zaczyna się mocno rozwijać, to w tą stronę to może iść. I teraz jeżeli ludzkość się zacznie budzić mądrości, wspierać właśnie takich wczesnych prekursorów, czyli notabene siebie samych, bo ja po prostu już na tym przepływie flow, który mam, jakby przejawiam się bardziej z wewnętrznej świadomości, że to jest jeden z moich snów, w którym się tutaj budzę i, i jestem, i mogę się przejawiać, tak? Ale to jest związane już z bardzo zaawansowaną świadomością i stanem przebudzenia, oświecenia, w którym już człowiek jako istota świadoma i samoświadoma, czyli też z wewnętrzną już budzącą się świadomością, potrafi sobie odpowiadać na pytanie najgłębsze, dotyczące samego, samej ostatecznej rzeczywistości, która ostatecznie jest, można powiedzieć, wewnętrzną świadomością, bo tutaj w tym wymiarze dualnym można powiedzieć, że jest ta zewnętrzna i wewnętrzna, ale jest też coś takiego, można powiedzieć, jak sama świadomość, tylko że to są oczywiście te słowa, te słowa, wyrazy są zdewaluowane, więc jeżeli sprawdzimy te pojęcia, to i tak z poziomu na przykład psychologicznego jest to dosyć niezrozumiałe. To jest bardzo złożone dla, dla psychologii, która, czy w ogóle nauki, która, zobaczcie, nie ogarnia przyczyn, tak naprawdę. Nauka nie opiera się na przyczynach. Ona się często objawia na objawach, przez to bardzo wiele tam czynników jest spłyconych po prostu. Natomiast mądrość to jest wiedza, która opiera się na przyczynach. Tak? Dlatego nauka nie jest mądra, to jest tylko szkiełko, tak, powiększenie, badanie, jakieś statystyczne rzeczy, pod-, zadawanie, podawanie hipotez. I w tym się jakby społeczeństwo zgubiło, tak? Bo tam dochodzi już <laughs> potem do głosu to, że warto jakby oszukiwać, tak? Czyli okłamywać i wtedy, wiesz, ludzie są zasugerowani czymś, wtedy nie są sobą, czekają ciągle na coś. No i tak właśnie tworzą się, potem stworzyły się w tym wymiarze właśnie fałszu, czyli tej głupoty, brzydoty, ignorancji, niewiedzy, walk, tak? Ten cały, ten cały negatywny tryb, w którym są normalnie jakby zaprogramowani nieświadomi ludzie. Przykładowo, na przykład kościoły, tak, religie. No to, to, czy to są naprawdę religie, czy to są sekty, tak? Sekta, sekty destrukcyjne na przykład, to one mają za zadanie na przykład sprawić, żeby po prostu zrobić z człowieka ofiarę, tak? Żeby po prostu taka, taki człowiek był naj, najlepszą, optymalną ofiarą. Czyli przykładowo, tak weźmy dla, dla, tutaj dla mądrzejszych ludzi yy, takie stwierdzenie, powiedzmy, Że jest taka, powiedzmy, sekta, która wielbi siekierę, gdzie tam pokazała, że tam za, zabito tą siekierą jakiegoś człowieka, tak, tego króla ich, i teraz wielbią tą, tą, tą siekierę. Nie? I na przykład nie wiem, w jakimś mieście jest, jest kościół świętej siekiery. Nie? I teraz, wiesz, cały czas się tam daje, że ta siekiera to jest, wiesz, jakieś połączenie metalu z, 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 wiesz, z metalu z, z drzewem, że to ma jakieś właściwości, tak? I teraz ludzie tak pokornie, wiesz, w sensie jak takie cielaki, jak im się to powtarza, ten makaron na, na, na uszy, no to w to wierzą. I jednocześnie, jeżeli ktoś wierzy w siekierę, tak, <laughs> wiesz, wielbi ją, nie wiem, nosi ją gdzieś na, na, na klacie, tutaj na sercu, wiesz, wychwala tą siekierę, albo na przykład na tych wieczerzach, tak, pije krew potem tego swojego króla, je jego ciało gdzieś tam nawet symbolicznie, to, no to mamy do czynienia z hołotą, tak? Czyli z kimś, kto jest zdrajcą, kto jest fałszywym przyjacielem, kto jest, kto trwa